Cześć, witam Was bardzo serdecznie 10 października 2024 roku i zaczynamy nasz czwartkowy przegląd rynków. I dzisiaj oprócz kryptowalut będzie kilka towarów, które dla Was przygotowałem. Przy Bitcoinie również zerkniemy sobie aktualnie na dominację Bitcoina, która jest poniżej 58%, więc sobie za chwilę to wszystko zobaczymy. No i ja przypominam, że jutro nie ma nagrania z codziennej analizy. Jutro wyjeżdżam trochę odpocząć po ostatnich zagraniach, ale na Discordzie jeszcze z rana zrobimy sobie start rynku europejskiego na live, więc sobie zobaczymy, jak wystartuje rynek. No i później dopiero wybieram się w dłuższą drogę, a wrócimy do nagrań jak zwykle w poniedziałek, więc już teraz Wam życzę przyjemnego odpoczynku przez weekend. No a my standardowo zaczynamy od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach spośród pierwszej setki na CoinMarketCap widzimy po pierwsze Bitcoina, który jest na minusie 1,8%, Ethera, który traci prawie 1,7%, a największy zysk zalicza Chiliz, prawie 10%, zbliżamy się do 10% na plus, a największą stratę zaliczył Aptos, aktualnie prawie 9,5% straty. Aktualnie wskaźnik strachu i chciwości spadł oczywiście od wczoraj przez ten spadek ceny Bitcoina. No i aktualnie mamy poziom 39, a tutaj wskaźnik Altcoin Season Index aktualnie poziom 35. Zobaczmy sobie mapę likwidacji. Wczoraj polikwidowało trochę tych longów, ale widzimy, że tutaj dosyć spora jeszcze jest pula do zebrania na 59 643 dolary. Jest to ponad 126 milionów dolarów, ale to wszystko się bardzo dynamicznie zmienia. Zobaczmy sobie teraz w liczbach, jak to wygląda. No i w ostatnich 24 godzinach zlikwidowało prawie 59 tysięcy pozycji na łączną kwotę ponad 161 milionów dolarów, z czego longów to było ponad 137,5 miliona dolarów. Shortów polikwidowało zaledwie niecałe 24 miliony, a największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne było na giełdzie BitMEX i to była pozycja XBT do USDT na ponad 8 milionów dolarów, więc dosyć sporo polikwidowało.
Lećmy dalej, no i zobaczmy dzisiaj kalendarz ekonomiczny, bo dzisiaj o 14:30 mamy wskaźnik CPI w Stanach Zjednoczonych, więc można spodziewać się, że koło godziny 14:30 może być lekko większa zmienność na giełdach. Zobaczmy sobie jeszcze wydarzenia w krypto, ponieważ dzisiaj Optimism ma odblokowanie ponad 8 milionów tokenów, więc jestem bardzo ciekawy, jak cena Optimizmu na to zareaguje. No i Bitcoin ETF. Dzisiaj ciekawa kolejna sytuacja. Ethereum aktualnie 0, ani nie ma sprzedanych, ani kupionych ETF-ów, natomiast Bitcoin miał ponad 30 milionów sprzedanych ETF-ów. Lećmy teraz do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Pierwszy na AMB Crypto. Dyrektor Van Eck wzywa projekty krypto do naśladowania memcoinów i mamy tutaj przykład dlaczego. Widać bardzo mocno tutaj memcoiny idą, więc widzimy tutaj dosyć sporą zmienność właśnie na memcoinach, no i udział ich w rynku, który wynosi ponad 14,3% tutaj w drugim kwartale 2024 roku. No i zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania tego artykułu. Lećmy do artykułu numer 2. Cena bitcoina walczy poniżej 61 tysięcy dolarów, a krótkoterminowi posiadacze stają przed testem. Jakim testem? No oczywiście, czy wytrzymają tą presję i czy utrzymują dalej w portfelu swojego bitcoina, czy będą próbowali go sprzedać. Więc dosyć ciekawa sytuacja. Zachęcam Was również do przeczytania. No i lecimy do trzeciego artykułu. Akcja FBI z fałszywymi tokenami ujawnia ogromne oszustwo kryptowalutowe. No i tutaj możemy dowiedzieć się, że FBI stworzyło fałszywą kryptowalutę. No i tutaj na podstawie tego uzyskało niesamowite wyniki, gdzie chociażby zidentyfikowali 18 osób, które było zamieszane w manipulowanie rynkiem. Również zachęcam Was do przeczytania, a my lecimy już do wykresów, gdzie jak widzicie ja dzisiaj śledzę o poranku Bitcoina, DAX-a, również ropę, która dosyć ciekawie się zachowała. No i z kryptowalut jeszcze Trona, o którym również dzisiaj pewnie powiemy. I lecimy sobie standardowo od Bitcoina. Wrzućmy sobie go na główny, wyrzućmy wszystkie tutaj te wskaźniki, aby mieć goły wykres.
No i Bitcoin wczoraj zaliczył potężny zjazd tutaj przed godziną 23, zaliczając 60 300 dolarów. No i dzisiaj odreagowuje. Aktualnie jesteśmy w okolicach 61 tysięcy, ale według mnie osobiście liczę, że dostaniemy jeszcze jedno zejście w dół. Ja osobiście właśnie liczę na zebranie tych likwidacji poniżej 60 tysięcy, ale czy to się wydarzy teraz, czy w weekend, ciężko mi jest prognozować. Ja aktualnie bez pozycji na Bitcoinie. Tak jak mówiłem, jutro wyjeżdżam, dlatego nie chcę mieć tutaj żadnych otwartych pozycji na dźwigni. Lećmy dalej. Ethereum. Ethereum przez ostatnie dni, co ciekawe, trzymało się dużo lepiej procentowo od Bitcoina. Nawet zauważyliśmy ciekawą korelację, że jak Bitcoin spadał, Ethereum trzymało się dosyć dobrze. Jednak wczoraj właśnie przy tym tąpnięciu, które było przed 23, w momencie kiedy już cena puściła tutaj 2400 dolarów, no to dostaliśmy potężny zjazd, gdzie ja właśnie w tym miejscu zamykałem na szybko moje dwie pozycje na shorta. Co prawda jedna pozycja wyszła bardzo fajnie, ponad 15 tysięcy zysku. Druga pozycja ledwo 1000 dolarów zysku, ale zawsze zysku. Cieszę się, że wczoraj to zamknąłem, od razu wrzuciłem informację na Twittera, żeby nie było, ponieważ później szybko cena odbiła, no i tutaj bym nie był aktualnie zadowolony, chociaż po cichu liczę, że jeszcze zejdziemy do tych poziomów. Ja osobiście jestem ustawiony na 2281 z zakupami spotowymi na Ethereum. Nie mam tutaj przygotowanej żadnej pozycji na dźwigni, tylko patrzę przez ten weekend na zakupy spotowe. Czy zejdzie? Okaże się już niedługo. Lećmy teraz do kilku kryptowalut, które dla Was przygotowałem. Pierwszym z nich będzie FTM, który bardzo fajnie tutaj testuje poziom 65,5 centa. Wczoraj mieliśmy praktycznie tutaj kolejne zejście, no i bardzo szybkie odbicie, gdzie polecieliśmy, już Wam mówię, od dołka praktycznie prawie 6%. Jest to dosyć fajny wynik, szczególnie że w korelacji z Bitcoinem zyskało tutaj bardzo mocno. No i mimo tego, że Bitcoin trochę się tutaj osuwa, to widać, że jest fajna presja popytowa. No i ciągnie tutaj nam dalej FTM do góry, więc myślę, że może coś z tego być. Teraz zobaczmy sobie linka, link, który tutaj dosyć też ciekawie się porusza. No i wczoraj przy tym zjeździe wieczorem odbił się dokładnie od wsparcia na 10 dolarów i niecałe 41 centów. Dostał co prawda krótkie Wąskie odbicie, nie tak fajne jak to było poprzednio. No i tutaj też nasz wskaźnik Discordowy pokazał bardzo fajnie tą górkę, to przegrzanie, no ale już tutaj mocno wybił się poniżej, więc jest tutaj potencjał do ewentualnego dalszego wzrostu, więc tutaj jeszcze nie jest nic przesądzone, że może tutaj być jakiś dalszy spadek. Myślę, że nawet jest potencjał na wybicie się powyżej 11 centów. Lećmy dalej. LPT. Tutaj ciekawa sytuacja, bo dostaliśmy przebicie wsparcia na 11 dolarów i 55 centów. Kilkukrotnie wybranialiśmy te spadki, aż w końcu wczoraj przy tym zejściu dostaliśmy zjazd, który wyrównał się idealnie z tym zjazdem o tej samej godzinie 16 września tego roku. No i cena szybko nam odbiła, jednak w dniu dzisiejszym widzimy, że po raz kolejny próbujemy zjeżdżać poniżej. Jest tutaj jeszcze zasięg do dalszego spadku, więc myślę, że tutaj nie jest jeszcze nic przesądzone. No i możemy faktycznie nawet zobaczyć zjazd do 10,5 centa, więc warto, myślę, poobserwować, co się tutaj dalej będzie ciekawego działo. Lećmy dalej. Optymizm. Optymizm zbliża się do swoich dwóch najmocniejszych stref, czyli najpierw dolar i 46,5 centa, następnie dolar i 37 centów i to są dwa bardzo mocne poziomy. Niejednokrotnie już były testowane. No i jestem ciekawy, jak dzisiaj będzie z tym uwolnieniem 8 milionów tokenów. No bo tutaj jeżeli faktycznie będzie próba sprzedaży, no to cena może polecieć z powrotem w te dwie strefy. Jeżeli znajdzie się tutaj pomiędzy tymi dwoma strefami, myślę, że to będzie idealne miejsce do jakiegoś skalpowania ceny, które my akurat będziemy próbowali robić na Discordzie, więc warto, myślę, Optymizm poobserwować, bo może dać bardzo fajnie zarobić. Lećmy dalej. RLC. On ponownie tutaj zaliczył zjazd do swojego wsparcia na dolar i niecałe 38 centów. Zaliczył co prawda delikatne odbicie, ale według mnie polecimy jeszcze niżej, nawet poniżej dolara i 30 centów i myślę, że jest to ciekawe tutaj do zrobienia, bo jeżeli zejdziemy faktycznie do dolara i 30 centów, możemy dostać faktycznie jakieś delikatne podbicie, nawet z powrotem do tego żółtego poziomu, który aktualnie jest testowany. No i przy odpowiednim tutaj odbiciu możemy spaść jeszcze dużo niżej, nawet do 1 dolara, ale myślę, że warto tutaj być na bieżąco, poustawiać sobie alarmy, bo RLC Bardzo fajnie porusza się po swoich tutaj poziomach. A my lecimy sobie teraz do trzech towarów, które dzisiaj wyglądają dosyć ciekawie. Pierwszym z nich jest ropa. Ropa po tych ostatnich spadkach dzisiaj o poranku bardzo szybko tutaj zawróciła przed tym oporem na 73 dolary i 81 centów. No i ja osobiście wbiłem sobie tutaj w takiego szybkiego, krótkoterminowego shorta. No i początkowo mieliśmy zjazd do 73,28. Teraz cena podbiła, ale jak widać opór bardzo mocno działa. No i póki co odbijamy się. Jeżeli byśmy dostali przebicie do 74 dolarów, to przy kolejnym odreagowaniu próbowałbym z tego wychodzić, no bo jednak będzie szansa wtedy utrzymać się powyżej. Póki co opór działa dobrze, więc nie wychodzę z tych poziomów. Myślę, że jest jeszcze spora szansa tutaj w Stanach Zjednoczonych po informacjach też o ropie naftowej. Może tutaj polecieć jeszcze niżej, nawet tutaj do tej niebieskiej strefy, którą już też niedawno zaliczyliśmy, bo wczoraj o godzinie 16:15 i to byłaby dobra strefa, aby zamknąć tego shorta. Lećmy dalej. Kolejnym towarem jest cynk. Cynk, który po swoich, nie powiem gigantycznych wzrostach, gdzie przebił swój opór na 2971, który był testowany chociażby 17 września, no to polecieliśmy dosyć wysoko, powyżej 3200 dolarów, no i dostaliśmy zjazd z powrotem do tego poziomu, o którym mówiłem przed chwilą, czyli 2971. Dostaliśmy z tego miejsca bardzo szybkie odbicie, no i cena powoli nam rośnie, więc jest potencjał do fajnego longa. Ja osobiście nie rozgrywałem, ponieważ na giełdzie BingX, której jak dobrze wiecie wszystko rozgrywam, nie ma aktualnie cynku. Kiedyś był, teraz aktualnie nie ma, ale wracam do tych wykresów, bo wiem, że chociażby na giełdzie XTB dużo osób gra, no to może sobie spróbuję wtedy wykorzystać takie wejście. Póki co będę sobie tutaj się przyglądał, jak się cena będzie dalej zachowywać, czy wybijemy kolejny szczyt, czy polecimy jeszcze wyżej, czy ponownie będziemy testować ten biały poziom, czyli 2971. No ale myślę, że tutaj sporo będzie jeszcze czasu na to, bo tutaj wspinać możemy się przez kolejne dni. No i kakao, które wygląda dosyć ciekawie. Kakao, które niedługo wystartuje. No i wczoraj zaliczyło bardzo fajny rajd wzrostowy, gdzie zatrzymaliśmy się tuż przed krawędzią tego trójkąta, którego my bardzo mocno tutaj ostatnio graliśmy. Ja osobiście w kakao nie wchodziłem, wiem, że na Discordzie tutaj dosyć sporo osób wchodziło, zarobiło, no i dzisiaj czekamy, co się wydarzy dalej, czy z powrotem zostaniemy odbicie i zejdziemy do tych dolnych poziomów tego trójkąta, czy jednak spróbujemy wybić tak jak poprzednio górą. Ja osobiście nie mam zamiaru wchodzić, nie chcę ładować się w kakao tutaj typowo przed weekendem. Poczekam, poobserwuję, jeżeli faktycznie będzie ciekawa opcja na rozegranie tego bardzo szybko, tak w ciągu jednego dnia, no może zaryzykuję, no ale myślę, że tutaj jesteśmy w ciekawym miejscu, nawet na taki krótki spadek. Jeżeli miałbym osobiście rozgrywać w ciemno, no to ja bym stawiał na zjazd z powrotem tutaj do tej podstawy trójkąta, czyli zysk około 5,5%, patrząc tylko na spotowy start pozycji, więc na odpowiedniej dźwigni można tutaj coś ugrać, ale tak jak powiedziałem, ja nie będę ryzykował. Ja dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj, za obecność. Dziękuję za wszystkie suby, lajki i komentarze. Dziękuję też za komentarze na Twitterze. No i tam postaram się wrzucić coś w weekend, ale tak jak mówiłem, będzie mnie troszkę mniej, a my słyszymy się już w poniedziałek. No a z patronami będę praktycznie bardzo często na Discordzie, więc tam cały czas będę praktycznie dostępny. No a z wami słyszę się w poniedziałek. Miłego weekendu, do usłyszenia. Hej.